Zaproponowaliśmy radnym Sejmiku Województwa Małopolskiego, ale też Małopolanom budżet bardzo ambitny, bo to jest 4 miliardy złotych na inwestycje, na dalszy dynamiczny rozwój Małopolski. Oczywiście środki zostaną przeznaczone na inwestycje, które spowodują, że w szpitalach będzie dalsza modernizacja oddziałów, dalszy zakup nowoczesnego sprzętu, ale również mówimy o bezpieczeństwie, tym bardziej, że mieszkańcy podkreślają, że chcą mieszkać w regionie bezpiecznym i te środki na inwestycje, na wsparcie Straży Pożarnej, Policji, GOPR-u, TOPR-u, WOPR-u są kluczowe. Bierzemy pod uwagę dalszą kontynuację inwestycji drogowych, obwodnica Olszyny Jankowic, obwodnica Proszowic, obwodnica Łącka, obwodnica Lisiej Góry oraz wiele innych inwestycji, które są zaplanowane, ale również przygotowujemy się do modernizacji dróg wojewódzkich, do budowy ścieżek rowerowych, do budowy chodników, ale też i przejść dla pieszych, po to, aby w ramach bezpiecznej jazdy, poruszania się po drodze Małopolska była jeszcze bardziej przygotowana i zwiększyła bezpieczeństwo na małopolskich drogach. Chcemy, aby środki były kierowane na rozwój wodociągów, rozwój kanalizacji, ale co jest też bardzo dużym wyzwaniem na przestrzeni kolejnych lat, to dla nas demografia, zadbanie o małopolską rodzinę, o młode mamy, o tym, żeby też wcześniaki, które potrzebują wsparcia, takowe wsparcie miały i to jest coś, co w 2026 roku i kolejnych latach będzie realizowane.